Dzień dobry Słoneczka, z tej strony Samiec Alfa i witam Was na kanale Ciotki Irse i moim w sobotniej Kazbocie. Słuchajcie, dzisiejszym bohaterem dzisiejszej Kazboty jest Legoshi z anime i mangi Beastars. Tak, bo mamy wreszcie wilkołaki w The Sims 4, więc szkoda by było nie skorzystać z okazji i właśnie takiego znanego wilka nie zrobić. Nie jest to kompletna wersja Legoshiego, ponieważ główna jego cecha dopiero pojawi się w następnym dodatku, czyli w licealnych latach, ponieważ w tym dodatku ma się pojawić cecha socially anxious, czyli po polsku to się tłumaczy lęki społeczne, ale myślę, że pewnie to z tego zrobił introwertyka czy coś w tym stylu. Tak, bo nasze tłumaczenia są szalone, dziwne i bella got. Tak czy inaczej, bardzo długo wczoraj z ciotką dyskutowaliśmy na temat tego, co zobaczyliśmy na wczorajszym live'ie i powiem wam, że doszliśmy do wniosku, że to jest chyba jeden z najbardziej rozbudowanych dodatków do The Sims 4, jaki wyszedł do tej pory. Jak na razie, przynajmniej z tego, co grali SimGuru, nie wynika, że będzie za dużo błędów, bo tak właściwie tym razem nie pojawił im się żaden większy, bo jeżeli ktoś pamięta live'a ze ślubnych historii, gdzie same twórczynie były bardzo zdziwione, dlaczego pewne rzeczy nie działają, no to tym razem myślę, że nawet całkiem nieźle poszło. Zwłaszcza, że live trwał całe 2 godziny, co oznacza, że też był najdłuższym live'em ze wszystkich. I tak zupełnie na marginesie dochodzę do takiego wniosku, jest to moja prywatna opinia, że w sumie trochę źle wszyscy w świecie Simów robimy, że porównujemy Simsy czwórki do czwórkę właściwie do w pełni kompletnych Simsów trójki. Bo jakby wszyscy, no pamięć ludzka jest zawodna i wszyscy zapominamy o tym, że Simsy trójka dopiero w pełni, jak się miało wszystkie dodatki i wydało się miliony monet, no to wtedy była właśnie tą cudowną wersją Simów, którą wszyscy znają i kochają. Bo jeżeli pamiętacie, a zwłaszcza starsi nasi widzowie być może pamiętają, że poszczególne rasy okultystyczne na przykład pojawiały się stopniowo w różnych częściach, bo simośliny się pojawiły w 4 porach roku, a wampiry pojawiły się w miejskim życiu i tak dalej, i tak dalej. I dopiero ostatni albo przedostatni dodatek pozwolił tworzenie okultystycznego sima od początku do końca. Tak, wcześniej trzeba było mieć najpierw odpowiedni dodatek, a później poprosić sima z okultystyczną cechą o to, żeby zostać zmienionym, ewentualnie nawdychać się nawozu, bo to trzeba było zrobić, żeby zostać simośliną. Tak. W czwórce, żeby zostać simośliną, wystarczy zjeść owoc, co jest generalnie trochę bardziej user-friendly, I nie namawia do challenge'a z Wizirem. Tak. No. Tak czy inaczej, no ja osobiście nie mogę się doczekać, żeby położyć swoje łapki na kasie w nowym dodatku. Mam nadzieję, że dzisiejszy bohater Wam przypadnie do gustu. Zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania kanału. Nie zapomnijcie o dzwoneczku przy przycisku subskrypcja, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami i wszystkimi treściami, które pojawiają się na kanale. No i słyszymy się jutro w średniowiecznej rozgrywce. Trzymajcie się ciepło i pa pa.